My już wiemy, że za chwilę może dojść do potężnej zmiany w przewadze sił.
O, tej potężnej przewadze sił, którą Rosjanie swoimi ułomnymi kanałami propagandystów reklamują tak średnio, ja wiem, no 365 razy w roku, no to jest bardzo znamienne.
Na poligonie Pankowo, bardzo ukrytej rosyjskiej bazie wojskowej, amerykańscy badacze, którzy mają dostęp do prywatnych zdjęć satelitarnych, stwierdzili, że może niedługo dojść do testów rakiety z głowicą atomową.
Okej, ale Rosjanie to mają dawno rakietę atomową, więc what the fuck?
Putin potrzebuje jak ryba wody karty do tego, żeby powiedzieć: słuchajcie, wy chcecie walczyć o Ukrainę, a ja ich mogę zmieść w 3 sekundy.
Rosjanie mają nośniki atomowe i mają triadę atomową. Mało tego, Ukraińcy doprowadzili akurat do tego, że ta śmieszna Rosja straciła 1/3 triady, no bo bombowcami atomowymi aktualnie to mogą sobie co najwyżej w muzeum poświecić, bo się nie nadają do ataku. Mają okręty atomowe, no ale w zasadzie tu się nic nie wypowiem, no bo nie wiadomo, ile ich jest do końca i w jakim są stanie, a <laughs> sądząc po dumie rosyjskiej floty, po lotniskowcu, który poszedł na żyletki, to może ich druga część triady nadaje się do srania.
Testy pokażą nie tylko Trumpowi, ale też całemu światu. Lepiej nie ginąć dla tej Ukrainy.
My już słyszeliśmy w co drugi miesiąc wojnę o atomie. Najpierw to miał być atom na naszych łbach po oddaniu jakiejkolwiek pomocy, ale daliśmy, Rosjanie obsrali jak zwykle zbroje i nic nie zrobili. Potem miało być za samoloty i czołgi, daliśmy, Rosjanie obsrali zbroje i nic nie zrobili. Potem miały być taktyczne uderzenia atomowe w ogóle na froncie w Ukraińców, ale to Chiny coś tam burknęły i ruski piesek obsrał zbroję i nic nie zrobił. Prawda, jak ktoś się boi rosyjskiego atomu, no to jest zwyczajnie głupi.
Czy to jest coś, co ma zmusić Polaków, Amerykanów i Niemców do ustąpienia w zakresie Ukrainy? Tak.
No nawet te ruskie raby doskonale wiedzą, że po nuklearnej wojnie to nie będzie z nas żadnej śmiesznej Rosji, tylko jedno wielkie atomowe wykopalisko. No niedocenianie Rosji jest głupie, ale przecenianie jest jeszcze głupsze i w dodatku połączone z dość zabawną ironią.